Kiedy mówimy o umiędzynarodowieniu polskiej gospodarki, zwykle mamy na myśli eksport, możliwości inwestowania za granicą. Ale przecież to nie wszystko. Polska jest rajem z punktu widzenia kapitału ludzkiego, talentu naszych informatyków dla takich firm jak Microsoft, Google czy I B M. Zapraszam na scenę pana prezesa, pana prezesa Majmana, absolutnego, absolutnego wirtuoza, jeżeli chodzi o inwestycje zagraniczne w Polsce. Zapraszam serdecznie, panie prezesie. Panie prezesie, tak sobie przygotowałem jedno pytanie, jedno pytanie dla pana. Czy uważa pan, że ostatnie lata były takimi, są takimi latami, w których, w których jest zauważalne takie przejście z, z prowadzenia prostych działalności gospodarczej przez wielkie korporacje światowe, które, które, które zakładają, prowadzą produkcję w Polsce, na rzecz inteligentnych technologii, na rzecz, na rzecz inteligentnego biznesu, na rzecz technologii informatycznych, bo to jest związane z dobrymi, dobrze płatnymi miejscami pracy, ale również, czego bardzo często nie doceniamy, z transferem technologii. Więc jak to jest, panie prezesie?
My mamy do czynienia generalnie ze zjawiskiem zupełnej zmiany paradygmatu inwestycji zagranicznych w Polsce. My sobie powinniśmy wyrzucić spod powieki te inwestycje, które nam się zakodowały, ten typ inwestycji, który nam się zakodował w latach dziewięćdziesiątych, na początku tego wieku, wielkie linie montażowe, przy tych liniach montażowych kilka tysięcy ludzi przeszkolonych w ciągu kilkunastu tygodni, składających coś mozolnie, montujących. Takie inwestycje do Polski nie przychodzą i nie będą już przychodzić. Nastąpiła zupełnie inna jakość, pojawiła się zupełnie inna jakość tych inwestycji. Otóż pięćdziesiąt siedem procent inwestycji zagranicznych w Polsce w roku ubiegłym to były inwestycje w tak zwane biznesy intelektualne, w tym I C T. I wynika to z bardzo prostego powodu. My przestaliśmy konkurować, tak jak w dziewięćdziesiątych latach, ze światem wyłącznie tanim, tanim kosztem pracy. Zaczęliśmy konkurować jakością pracy, kulturą tej pracy. Kilka tygodni temu prezydent Niemiec, prezydent kraju, w którym odbywał się CeBIT, e, powiedział, że Polacy pracują lepiej i ciężej od Niemców. To nie wzbudziło zbyt dużego entuzjazmu wśród jego rodaków, natomiast nam sprawiło wyjątkową przyjemność. Ale ja w ogóle tutaj dzisiaj jestem, panie ministrze, szanowni państwo, Właśnie dla przyjemności. Państwo mówiliście tutaj o bardzo istotnych rzeczach, o statystykach, o, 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 o technologiach, natomiast ja bym chciał te kilka uwag, z którymi się chciałem z Państwem podzielić, zacząć od takiego elementu lirycznego, romantycznego. Wczoraj w nocy wróciliśmy z Paryża. Prezydent Komorowski uczestniczył w obchodach Dnia Zwycięstwa i w tym świątecznym dniu w Paryżu wszystkie główne ulice, łącznie z Champs-Élysées, były udekorowane wielkimi biało-czerwonymi flagami, flagami Francji jako gospodarza tego świątecznego dnia. I widząc te tysiące polskich flag wśród tysięcy spacerowiczów w Paryżu, poczułem się, mimo tej siwizny na głowie, poczułem się dumny i wzruszony. I podobnie dumny i wzruszony czułem się w Hanowerze na Cebicie, bo nie wiem, czy Państwo macie świadomość, że uczestniczyliśmy, uczestniczyliśmy wspólnie w dość wyjątkowym wydarzeniu. Wydarzeniu i o tym chciałem zacząć, od tego chciałem zacząć, które zmienia percepcję, zmienia odbiór Polski, polskiej gospodarki, oczywiście polskiego rynku I T w oczach publiczności międzynarodowej, ale przede wszystkim w oczach Niemców. I trochę raziło mnie i moich kolegów to zaskoczenie, jakie okazywali Niemcy. Mówili, o, ci młodzi, fajni ludzie, ci trzydziestolatkowie mówiący w obcych językach, świetnie ubrani, dynamiczni, energiczni, pogodni, to są Polacy? To jest taka bazowa zupełnie, taka jakby u samych podstaw leżąca metoda promowania Polski. Metoda promowania Polski przez to nowe pokolenie, które tworzy, rzeźbi obraz polskiej gospodarki, rzeźbi obraz naszego kraju. A więc yy, potem oczywiście jest, był ten drugi moment, moment refleksji nad ofertą tych dwustu polskich firm. Ja sobie przypominam, jak to kiedyś z panem prezesem Miszkowskim wiele, kilkanaście lat temu próbowaliśmy zmontować udział Polski na Cebicie i chyba raptem udało się namówić nam wtedy siedem firm. Minęło paręnaście lat, te mieliśmy na Cebicie dwieście firm i ta różnica siedem i dwieście jest miarą postępu, jaką uczyniła polska gospodarka, jaką uczyniło polskie, polskie I T. I z tego byliśmy bardzo dumni. Wydaje mi się, że jeżeli mówimy o stopniowej zmianie wizerunku polskiej gospodarki w świecie, jeżeli mówimy o zadaniu, które realizujemy na co dzień, mianowicie odkrywaniu światu na nowo rzeczywistej twarzy polskiej gospodarki, polskiego rynku technologii, to sektor I C T jest idealnym wehikułem dla przeprowadzenia tej zmiany. A więc z mojego punktu widzenia zmiana odbioru Polski to był główny efekt tego wielkiego wysiłku, jaki wszyscy włożyli w organizację polskiego udziału na Cebicie. Druga kwestia to jest kwestia inwestycji zagranicznych. Otóż yy, Prognozy na temat polskiego rynku I T są dość optymistyczne. Dwunastoprocentowy przyrost w skali roku i osiągnięcie udziału w dochodzie narodowym w granicach, różnie to szacują, od dziewięciu do trzynastu i jednej dziesiątej procent wobec tych czterech procent, o których mówił na początku dzisiaj pan premier Piechociński. Jest to bardzo ambitne zadanie i w dużym stopniu napływ zagranicznych inwestycji będzie jednym z głównych instrumentów tego, tego wzrostu, będzie jednym z głównych czynników tego wzrostu. W tej chwili szacujemy, że siedemdziesiąt procent rynku, wartościowo siedemdziesiąt procent rynku I T to są polskie przedsiębiorstwa z kapitałem obcym. I te wielkie, i te mniejsze. I z tych czterystu tysięcy pracowników, które zatrudnia sektor I C T w Polsce, no, gdzieś w granicach, gdzieś w granicach jednej, dwóch trzecich zatrudniają firmy polskie z kapitałem obcym. W ciągu ostatnich dwóch i pół roku Polska Agencja Informacji i Inwestycji Zagranicznych pracowała nad dwudziestoma czterema projektami informatycznymi, produkcyjnymi i usługowymi, które zakończyły się sukcesem. Co to znaczy, że zakończyły się sukcesem? Ano znaczy to po prostu tyle, że stworzono dzięki kapitałowi zagranicznemu cztery tysiące miejsc pracy w ciągu dwóch i pół roku. W tej chwili mamy w naszym portfelu kolejne piętnaście projektów firm teleinformatycznych. W perspektywie dwóch, niecałych dwóch lat możemy się spodziewać kolejnego tysiąca nowych miejsc pracy. I ja myślę, że ten fakt, że udaje się tutaj harmonijnie połączyć technologię, kapitał ludzki i kapitał finansowy, yy, świadczy o naszym sukcesie, świadczy o tym, że jest to najbardziej zinter-, to, to, o czym mówił przed chwilą pan minister, jedna, jedna z najbardziej zinternacjonalizowanych gałęzi gospodarki. Kolejna uwaga, trzecia, dotyczy rynku pracy. Otóż siedemdziesiąt jeden procent firm, które odpytaliśmy w ubiegłym roku, firm I C T, na temat ich zamierzeń dotyczących zatrudnienia, zadeklarowała, że planuje w najbliższym roku zwiększyć zatrudnienie. Jeżeli chodzi o badania sektorowe dotyczące intencji pracodawców co do tworzenia nowych miejsc pracy, jest to absolutnie rekordowy wskaźnik. Otóż żaden inny sektor polskiej gospodarki nie ma intencji tak mocno wyrażonych zwiększania miejsc pracy. Dotyczy to także firm zagranicznych i ta konkurencja o pracowników, bo ona ma miejsce, powoduje, że Firmy zagraniczne, żeby utrzymać swoich pracowników z Polski, decydują się na bardzo istotne rozszerzanie kompetencji swoich firm w naszym kraju, choćby to rozkładanie, rozkładanie, rozszerzanie kompetencji dotyczy takich no, najbardziej spektakularnych przykładów jak gdański Intel, wrocławska Nokia Siemens czy krakowska Motorola. I wreszcie e, może dwa ostatnie aspekty, o których chciałem powiedzieć przy okazji naszego sukcesu cebitowego. Otóż e, e, zawieźliśmy na CeBIT w ramach programu promocji Polski Wschodniej trzynaście e, stosunkowo niewielkich firm z pięciu województw wschodnich. I to było jedno z moich największych i zresztą i obserwatorów niemieckich zaskoczeń. Poziom, poziom innowacyjności tych stosunkowo niewielkich przedsiębiorstw, a dla tych przedsiębiorstw była to unikalna możliwość nawiązania kontaktów z partnerami. Tam było najłatwiej o kontrakty, bo to były stosunkowo niewielkie przedsiębiorstwa z partnerami zarówno z Europy, ale także na przykład z R P A i ze Stanów Zjednoczonych. I to budowanie potencjału informatycznego na terenie Polski Wschodniej jest jednym z sukcesów, ponieważ prowadzi do końca tej dyskusji, co robić z tymi białymi plamami, plamami na mapie informatycznej, informatycznej Polski. I jeszcze jeden może aspekt. Otóż ja najczęściej mówię o inwestycjach zagranicznych w Polsce, ale my musimy mieć także świadomość, że jesteśmy w trakcie dość początku historycznego procesu, mianowicie my przestajemy być tylko przedmiotem in, in, in ekspansji kapitału zagranicznego. Powoli stajemy się podmiotem ekspansji kapitału polskiego za granicą. Jest to szczególnie mocno widać, jeżeli chodzi o sektor I T. My dość często przy okazji każdej wizyty za granicą staramy się wspierać te duże firmy, Asseco, Comarch, ale tych firm, które wychodzą z polskim kapitałem i z polskim know-how za granicę jest coraz, coraz więcej i ten proces gwałtownie narasta, ponieważ tego jest czternaście razy więcej niż przed pięciu laty. czternaście razy więcej niż przed pięciu laty. Ja zacząłem od dumy i jeżeli pan minister pozwoli, chciałem też skończyć na czymś takim mało uchwytnym, a ważnym, mianowicie e, o tym, że nie należy się wstydzić własnej urody, że należy pokazywać własną urodę.
I ten polski wstyd, ten polski kompleks, że jesteśmy gorsi, bo zaczęliśmy później, że jesteśmy biedniejsi, że długo wychodziliśmy z polskiej biedy, z zacofania technologicznego, on nie istniał na CeBIT-cie. I to, że nie wstydziliśmy się własnej urody i że potrafiliśmy inteligentnie, pogodnie pokazać światu, jacy naprawdę jesteśmy, jest chyba największym sukcesem tegorocznego CeBIT-u.
Dzięki bardzo, panie prezesie. Dziękuję bardzo. Życzę dalszych sukcesów, wspierania Ministerstwa Gospodarki, jak najwięcej inwestycji, tych, które będą w Polsce i te, które, i te, które Polska przeprowadzi u naszych sąsiadów. Przypomnę tylko, że dwa tygodnie temu jedna z największych firm informatycznych Polski, która, świat, która u nas ma bardzo duże sukcesy, firma Comarch w Dreźnie otworzyła swoje centrum, centrum przetwarzania danych. To taka bardzo duża polska inwestycja informatyczna w Niemczech. Mamy nadzieję, że otworzyliśmy, otworzyliśmy wielki worek inwestycji, naszych inwestycji zagranicznych. Dzięki bardzo serdecznie, panie prezesie.
Dziękujemy bardzo, a w ciągu najbliższych dwóch miesięcy, jak dobrze pójdzie, cztery następne nowe inwestycje zagraniczne w sektorze I T w Polsce. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo serdecznie.